Czy jest realne, aby w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym zostały spełnione przez polski sektor bankowy cele, które wyznacza dyrektywa Women on Boards?
A to jest dosyć trudne pytanie w tym sensie, że my wciąż nie implementowaliśmy do polskiego porządku prawnego dyrektywy, więc tak naprawdę jeszcze nie wiemy, w jakim kształcie docelowym ona zostanie implementowana, bo a, pamiętajmy, że projekt pierwotny, który wyszedł z Ministerstwa Sprawiedliwości, zakładał, że cel trzydziestu trzech procent płci niedoreprezentowanej w, powinien być spełniony odrębnie w Radzie Nadzorczej i zarządzie, natomiast projekt, który doszedł do Rady Ministrów, zakłada, że to będzie jednak w obu tych organach łącznie, więc mamy dzisiaj trochę jeszcze niewiadomy kształt tego docelowego prawa i też trudno, na, trudno odpowiedzieć na pytanie, czy podmioty zdążą się do tego dostosować. Jeśli to będzie ten bardziej liberalny wariant, to zakładam, że możemy mieć szansę, ponieważ no, on będzie mógł zostać spełniony przez na przykład rozszerzanie rad nadzorczych i to jest mechanizm, który pewnie po który podmioty mogą sięgnąć, jeśli nie będą miały innego wyjścia, ale to też zależy od tego, kiedy dyrektywa zostanie implementowana. Dzisiaj jeszcze nie wiemy, kiedy ten proces legislacyjny się zakończy.
No ale przecież wszyscy wiedzą, co jest w tej dyrektywie i banki mogą jeszcze, mimo tego, że odpowiednich przepisów wdrożeniowych w Polsce nie ma, dostosować się do tego, co jest zawarte w tej dyrektywie.
W istocie tak się dzieje, dlatego że porównując dane z początku roku, gdzie wskaźniki udziału kobiet w radach nadzorczych i zarządach banków uległy nawet pogorszeniu w stosunku do stanu do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, teraz widzimy, że one się już poprawiły i to poprawiły się o, o około pięć punktów procentowych. To jest dość istotny przyrost, więc jeśli w tym tempie będzie następowała ta poprawa, to mogę, można powiedzieć, że no zmierzamy do tego, żeby parytety spełnić.
Przy Związku Banków Polskich działa Komitet do Spraw e, Inkluzywności i Różnorodności. Co on robi? Co się dzieje?
Komitet do Spraw Różnorodności i Inkluzywności przy Związku Banków Polskich działa w, no, w wielu obszarach. Jeden z nich to jest ten obszar legislacyjny, czyli bierzemy udział w, właśnie w opiniowaniu projektu ustawy wdrażającej dyrektywę Women on Boards. Skierowaliśmy szereg bardzo szczegółowych uwag, odbywaliśmy spotkania również z naszymi regulatorami, żeby dyskutować o tym, czego potrzebujemy i jak należałoby do tego procesu podchodzić. Drugi obszar to jest zaangażowanie również w Pracę przy Ministerstwie Aktywów Państwowych nad opracowaniem dobrych praktyk zarządzania różnorodnością i promowania kobiet w spółkach Skarbu Państwa. Tam również Komitet i Związek Banków Polskich były bardzo aktywne. Trzeci obszar to jest przygotowanie dobrych praktyk zarządzania różnorodnością. To się w tej chwili dzieje, te dobre praktyki zostały przez komitet opracowane i liczymy na to, że one zostaną zaimplementowane nie tylko w bankach, ale również poza sektorem bankowym, bo one zawierają szereg uniwersalnych zasad co do tego, jak zarządzać organizacją, promując różnorodność i inkluzywność. I wreszcie taki kolejny obszar to jest taka bieżąca współpraca, wymiana doświadczeń, inspirowanie się wzajemne, ale również wsparcie kobiet w ramach komitetu z różnych banków, ale też spoza sektora bankowego, tak żeby promować różnorodność, promować inkluzywność, rozmawiać o tym, rozmawiać również o korzyściach, które z tego płyną.
No i chyba w tym ostatnim obszarze powstał podręcznik, taki poradnik do tego, jak właśnie tę a, różnorodność wprowadzać.
Dokładnie tak, to są właśnie ten zbiór dobrych praktyk zarządzania różnorodnością, który w tej chwili kierujemy do banków, ale również chcielibyśmy, żeby on był wykorzystywany szerzej w sektorze finansowym, ale też poza sektorem finansowym, dlatego że on jest dość uniwersalny.